Afganistan nie jest w stanie przyjąć osób powracających, wynika z raportu Agencji ONZ do spraw rozwoju. Kraj zmaga się z ubóstwem, skutkami niedawnych trzęsień ziemi i trudnymi warunkami klimatycznymi. Dodatkowo ograniczenia praw kobiet pogłębiają kryzys humanitarny.
There is a disconnect between what is going on globally with saying, okay, you all have to head back into Afghanistan, and the ability for Afghan communities to absorb people coming back home.
Niezdolność do przyjmowania powracających migrantów stoi w wyraźnej sprzeczności z działaniami Unii Europejskiej, która próbuje wynegocjować z talibami mechanizmy umożliwiające powrót odrzuconych afgańskich wnioskodawców o azyl.
The number one issue to negotiate on as a European Union, as they look to either deport or return the Afghans seeking asylum or those who are already there, I would say it's negotiating for the freedom and rights of women and girls.
W ciągu ostatnich 2 lat do Afganistanu powróciło ponad 4,5 miliona osób, głównie z Iranu i Pakistanu. Mimo to ponad 60% powracających nie otrzymało żadnej pomocy w ciągu ostatniego roku. Afganistan, zamieszkany przez 44 miliony ludzi, pozostaje jednym z najuboższych państw świata.